Scrooge obudził się wśród głośnego chrapania i natychmiast usiadł na łóżku, aby pozbierać myśli. Tym razem nikt nie potrzebował mówić mu, że jest właśnie godzina pierwsza. Czuł, że obudził się o właściwej porze i w tym wyrazistym celu, aby odbyć konferencję z drugim gościem, przysłanym mu przez Jakuba Marleya. Na myśl jednak, że któraś z kotar jego łóżka mogłaby zostać odsunięta przez nowe widmo, niemiły dreszcz przebiegł jego członki. Sam przeto własnymi rękami rozsunął kotary. Potem znów się położył i postanowił dokładnie uważać na wszystko. Chciał bowiem pierwszy odezwać się do ducha w chwili jego zjawienia się. Nie życzył sobie być zaskoczonym niespodziewanie ani przerażonym. Ludzie szczególnej odwagi, którzy utrzymują, że mogą znieść wszelkie wrażenia, nigdy zimnej krwi nie tracąc, zwykle mówią o sobie: zdolni jesteśmy do wszystkiego, od zjadania chleba aż do połykania ludzi. Między tymi dwiema ostatecznościami znajduje się niewątpliwie szerokie pole do popisu. Nie pragnę bynajmniej w Scrooge'u przedstawić takiego samochwały. Mogę was jednak zapewnić, że był on przygotowany istotnie na cały szereg nadzwyczajnych zjawisk i wmawiał w siebie, że teraz już chyba nic nie może go wprawić w zdumienie, zaczynając od kolebki dziecka, a kończąc na olbrzymim nosorożcu. Właśnie dlatego, że był na wszystko przygotowany, nie spodziewał się wcale, że na razie nic nadzwyczajnego nie zobaczy. Gdy przeto zegar wybił pierwszą, a nie zjawił się nikt, uczuł lodowate zimno, a ciało jego przebiegły dreszcze. Minęło pięć, dziesięć minut, kwadrans, żadnego widma. Przez cały czas leżał na łóżku, w samym środku czerwonego światła, które oblało go w chwili, gdy zegar wydzwaniał godzinę, a które właśnie dlatego, że było tylko światłem, niepokoiło go o wiele więcej niż cały tuzin duchów, ponieważ niepodobna było odgadnąć, co ono znaczy i czego chce. Chwilami obawiał się, że może nagle spłonąć, nie mając nawet tej pociechy, iż stałoby się to z jego świadomością. Wreszcie przyszło mu na myśl, że źródło tego dziwnego światła znajduje się zapewne w sąsiednim pokoju, z którego, jak to stwierdził po bliższej obserwacji, istotnie promieniało. Doszedłszy do tego przekonania, wstał po cichu i w pantoflach podreptał do drzwi. W chwili, gdy Scrooge położył rękę na klamce, jakiś obcy głos kazał mu wejść. Usłuchał. Był to jego własny pokój. To nie ulegało wątpliwości, ale zaszła w nim dziwna zmiana. Ściany i sufit były przystrojone zielonymi gałąz- gałęziami, także pokój e, wyglądał jak altana ozdobiona mnóstwem purpurowych jagód. Liście bluszczu, jemioły i ostrokrzewu Odbijało światło i wyglądały niby mnóstwo małych zwierciadełek. Na kominie płonął tak silny ogień, jakiego ten komin zawsze ostygły za czasów Scrooge'a i Marleya od wielu, wielu lat nie zaznał. Na podłodze był e, urządzony jak <laughs> tron z indyków, gęsi, kaczek, dziczyzny, wielkich kawałków pieczeni, prosiąt, długich wianków kiełbas, plam puddingów, beczek z ostrygami, pieczonymi kasztanami, e, i z różowych jabłek, i soczystych pomarańczy, apetycznych gruszek, olbrzymich placków, inaczej z wrzącym ponczem, a wszystko to napełniało cały pokój przedziwnym zapachem. Na tym tronie rozparł się wygodnie, wspaniale wyglądający z wesołym obliczem olbrzym. W ręku trzymał płonącą pochodnię w kształcie rogu obfitości i unosił ją wysoko, aby oświetlić Scrooge'a w chwili, gdy ostrożnie zaglądał do pokoju.
Wejdź. Jestem duchem tegorocznego Bożego Narodzenia. Przypatrz mi się dobrze.
Scrooge podniósł lękliwie oczy i spojrzał na ducha z szacunkiem.
Nie widziałeś dotychczas nikogo do mnie podobnego?
Nigdy.
Nie spotykałeś nigdy na drodze swego życia młodszych członków mojej rodziny? Mam na myśli, bo sam jestem, jestem jeszcze bardzo młody, moich starszych braci, którzy urodzili się ostatnimi laty?
Nie zdaje mi się, a nawet jestem pewien, że nie. Dużo masz braci, duchu?
Dziewięciuset.
Przerażająca liczna rodzina, szczególnie dla tego, kto musi troszczyć się o jej utrzymanie, mruknął Scrooge. Duchu,
Hmm?
prowadź mnie dokąd chcesz. Wczorajszej nocy wyprowadzono mnie przemocą i dano mi naukę, która teraz zaczyna działać. Dziś jestem gotów iść za tobą i jeszcze, jeśli zamierzasz nauczyć mnie czegoś, nie omieszkam skwapliwie z tego skorzystać.